Go. Cześć, jak się macie, Minecraftowicze? Dzisiaj w tym odcinku miał być, jak wiadomo poprzednio, Pokecentrum. I tak, znalazłem Pokecentrum.
Jest Pokecentrum!
Ale już dwa razy niestety ten. E, już ze dwa razy e, nagrywam ten odcinek, już drugi raz. W poprzednim odcinku już znalazłem Pokecentrum. Pokazałem ten. Oprowadziłem was po Pokecentrum, no nic. I znalazłem te, e, taki domek. Przybiegłem tutaj. I tutaj był taki drewniany domek. Tutaj leżał sobie Master Ball. Jeżeli któryś z was mi nie wierzy, <laughs> hehe.
To pójdziemy do drugiego.
To lecimy do drugiego, następnego. Najbliższy następny jest...
Za dwieście żółtej.
tak. dwieście parę klocków.
Do żółtego jedziemy.
Pobiegniemy sobie.
A tamten na te.
Zostawmy Snivy. A i znowu nasza Snivy zginęła. Drugi raz. Biedna Snivy.
O, biedna stoi.
Dwa razy zginęła. Ma smutne życie, wiecznie ją trzeba leczyć. Słaba nasza Snivy, będzie trzeba ją nieco podrasować, ale to w następnym odcinku. Dobra. Nie wiem, czy mi tam wierzyliście z tym, z tą historyjką o Master Ballu i teraz...
O jest! Ładny domek.
I teraz się dowiecie, co było w środku. Uwaga. Uwaga. Jesteśmy w domku.
Super chwila.
Ty, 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 ty.
Ta-da-da!
Master Ball, czyż on nie jest śliczny? Pęc.
Kalasz.
U, uleczenie od paraliza to od paraliżu.
Super, uleczmy ją.
Ale od paraliżu.
Aha.
Jezu, jaka imprezka!
<laughs> Ale się bawi.
Jaka tu imprezka? Zobaczcie, nawet karniwal. Tu wejdź! O, i koniec imprezki. Zobaczcie, chyba jutro P... Oh my god! Zaćmienie słońca.
To zmienię słońce. O M G.
A może księżyca? Księżyca, zaćmienie księżyca. Mm, dobra. Żebyśmy nie pobiegli za daleko.
Opa, drugi. O nie, to ten sam.
Żebyśmy nie pobiegli za daleko, to już zmierzamy w stronę Pokecentrum. Zobaczcie, jak to daleko będzie.
O, niestety tę drogę musimy przejść.
Ale przecież jak w połowie drogi niestety kończymy, bo...
W na, a w następnym odcinku już będziemy na miejscu. Może coś zbudujemy, może nie.
Lub dojdziemy dzisiaj.
Um, może, może się nawet intro pojawi.
No.
Ale to w swoim czasie.
W swoim czasie, no raczej może się intro pojawić.
Tak, w następnym odcinku już sobie weźmiemy, nieco podrasujemy naszą Snivy do przynajmniej powiedzmy siódmy, ósmy, nawet mo może jak nam się uda nawet dziesiąty walniemy sobie.
Siódmego levelu? No.
U. No to by było nieźle.
Ale to już w następnym odcinku. Okej.
Tak, ale jak na razie musimy już biec. O, duch! Jak ja ci świsnę.
<laughs> Ciśnij.
Jynx. Pu, pu.
Uważaj na Jynx, bo ci może...
Powiedz coś. Lolololo. Co? Lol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  Łap!
A tu nagle, a tu nagle koza przebiega i cię zjada kamienia.
Drowsy. Nie. To jest najrzadszy kamień w całej grze.
No właśnie.
Łap kamienia. Wyłowiłem tego kamienia ze zwykłego Pokebola, pamiętacie?
No, ja pamiętam. Ale ty też?
Jak to laguje? Nie, no ja chyba...
Czy lubicie lagi? Czy lubicie lagi?
Jezu, jeszcze tysiąc. No nic, w tym odcinku na pewno nie dobiegniemy. Ale możemy sobie pobiegać. No biegnij Stevie.
Hop, raz, dwa, raz, dwa, szybko biegnij.
Biegnij Stevie.
Czas leci. Raz, dwa, raz, dwa.
Co ten Gastly dziwnie?
Okej, popływamy.
Nie ma co pływać, nie ma na to czasu se plenić.
Goldeen, Goldeen, Goldeen.
Co? Tucia, fuj, ciupia.
Okej. No to jeszcze za ile? O! Jeszcze trochę. dziewięćset
No, ile brakuje?
osiemset dziewięćdziesiąt dwa.
Więc co tam jeszcze pobiegamy? Run, run, go, go, Power Rangers. Co? No, taki krótki, o, taki krótki bieg. Se poskaczemy, pobiegamy. Będzie słodko. Będzie słodko i radośnie. Przetańczymy całą noc.
<laughs>
A, patrzcie, całą noc przetańczyliśmy. Dobra. Nie, nie tańczyliśmy całej nocy.
Ale Boże, jak daleko.
No. Mam księżycowy kamień. Kamień! Kamień!
Goldeen.
Taki dziwny głos ma. Powinniśmy skakać i skakać i skakać i skakać i biegać i skakać też.
No niedaleko.
Patrzcie, już sześćset bloczków.
Chyba dzisiaj dojdziemy.
Ta, pewnie możliwe, że nawet dojdziemy w tym odcinku. <laughs> O, o, nie. Dajcie mi szybko dobiec, mamy niewiele czasu. O, wełna, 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 tak. Tak, wełna jest ciekawym surowcem. Który nie jest surowcem.
Dzięki wełnie zrobicie sobie łóżko.
Tak, kto nie lubi łóżkek. <gasps> Pamiętam te dwa firoły. Krajogonal. I dwa rataty. No tu krajogonal ty. Jezu, jak to laguje.
Ej! Dobra, szybko, bo kończy nam się czas. Raz, dwa, raz, dwa.
Jeszcze z czterysta metrów.
trzysta metrów.
No już trzysta. Biegnij, Stevie, biegnij. Już?
No dobra, dobiegniemy tam już w kolejnym odcinku, albo już tam w ogóle będziemy w następnym odcinku.
Dobra.
A więc e, komentujcie i tak dalej, bo ja nie będę, nie będę żebrał.
Dobra, no to cześć.
Ja, ja nie będę żebrał. Jen, jak to laguje, jak ja takich lagów nie znoszę. Zielony! Zielony, zielony, zielony.
Shiny.
To jest albo Shiny Hero, albo boss.
Dobra, kończymy. No niestety.
Tak, musimy już kończyć.
Pa, pa.
Więc koment...
Cześć.
O! Moja, moja... hmm.
Czarwa?
Możemy, no więc już komentujcie. Yy, nie będę żebrał, więc komentujcie.
Nara.
P, p, p. Ym, na razie.